Jesteśmy w Częstochowie na meczu drugiej kolejki Ekstraligi Żużlowej. Czestochowa gości Piłę po pierwszych trzech biegach jest remisowo 9-9. Oczywiście tutaj uwaga kibiców, zwłaszcza pilskich, skupiona jest na Jacku Gollobie, który no, może uznać chyba ten swój pierwszy start za w miarę udany, mimo że prowadził, stracił prowadzenie, ale zdobył 2 punkty. A przypomnijmy, że po tych pierwszych imprezach sezonu, po kryterium asów i po meczu pierwszej kolejki Jacek Gollob był ostro krytykowany przez kibiców i przez działaczy w Pile. Posłuchajmy.
Tak było pół roku temu. Jacek Gollob wraz z kolegami z zespołu Ludwika Polonii Piła świętował pierwsze w historii klubu Mistrzostwo Polski. Jednym z najlepszych zawodników Polonii był właśnie starszy z braci Gollobów. Początek tegorocznego sezonu nie był dla Jacka już tak udany. Start w otwierającym sezon żużlowy w Polsce bydgoskim kryterium asów Jacek Gollob rozpoczął od defektu motocykla. Później nie było lepiej. W czterech kolejnych startach zawodnik Ludwika Polonii Piła zdobył tylko 2 punkty i zajął ostatecznie przedostatnie 15. miejsce w turnieju. Słaby występ na doskonale przecież sobie znanym torze w Bydgoszczy Jacek tłumaczył nie najlepiej przygotowanym sprzętem. Tydzień później byliśmy jednak świadkami kolejnego słabego występu Jacka Golloba. W pierwszej kolejce Ekstraligi Polonia Piła zaledwie zremisowała na własnym stadionie z Pergo Gorzów, a Jacek w czterech wyścigach zdobył dla mistrzów Polski tylko 3 punkty. Nic zatem dziwnego, że Gollob stał się negatywnym bohaterem artykułów prasowych. Gazety cytowały wypowiedź prezesa Polonii Wiesława Wilczyńskiego, który po meczu z Pergo powiedział, że Jacek jeździł jak obsrajnoga i jego zdaniem źle przepracował okres przygotowawczy do sezonu. Naszym zdaniem to jednak zbyt pochopne wnioski. Każdy zawodnik ma prawo do słabszych występów, a przecież to dopiero początek sezonu. Jacek Gollob jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że z pewnością poradzi sobie także z tym problemem. Może nawet na złość prezesowi Wilczyńskiemu.
Dziś Jacek Gollob już po pierwszym biegu ma na koncie 2 punkty. Co możemy powiedzieć o tym pierwszym starcie Jacka Golloba?
No miał bardzo dobry start, prowadził bieg, no jednak...
I w tym tkwi problem chyba największy Jacka w tym sezonie.
Proszę?
W tym tkwi problem największy Jacka, że traci prowadzenie.
No ale w tym biegu akurat no po prostu jest nowa geometria tego toru. Popełnił błąd na drugim łuku. No i zostawił miejsce Loramowi, który skrupulatnie to wykorzystał i wyszedł na prowadzenie, którego już nie oddał do mety.
Posłuchajmy rozmowy z Jackiem Gollobem.
Miejmy nadzieję, że od samego najbardziej zainteresowanego dowiemy się najwięcej szczegółów. Jacku, czy można uznać, że te dwa punkty dowiezione dzisiaj w pierwszym twoim biegu na tym torze to już przełamanie się w nowym sezonie?
No myślę, że tak. Myślę, że tak i myślę, że będę dzisiaj tak samo punktował jak w pierwszym biegu. Przegrałem z Markiem Loramem po wygranym starcie. No, Marek był szybszy. No myślę, że będzie tak dalej.
A powiedz, czemu można zawdzięczyć w cudzysłowie te twoje słabsze starty na początku sezonu, w kryterium i potem w pierwszym meczu ligowym? Czemu można zawdzięczyć w cudzysłowie te twoje gorsze starty?
Myślę, że troszeczkę było błędów w sprzęcie i troszeczkę ja gorzej startowałem. Myślę, że z dnia na dzień będę jeździł coraz lepiej i mam nadzieję, że dojdę do bardzo dobrej formy w krótkim czasie.
Popraw mnie, jeśli się mylę, ale widzę, że z formą psychiczną też jest nieco lepiej.
No, na pewno tak.
Dziękuję bardzo.
Do czwartego biegu tego spotkania, przypominam, remis 9-9 po trzech biegach. No i przed nami pojedynek Lewisa z Loramem.
Pasjonująco zapowiada się ta konfrontacja. Na razie jest już pod taśmą Mark Loram, pieczołowicie badający pole startowe. Kolejni zawodnicy już wyjechali także z parku maszyn, a więc przedstawmy może całą obsadę. W czerwonym kasku tutaj Mariusz Staszewski. Jego partnerem właśnie będzie Mark Loram, który pojedzie w niebieskim kasku, Chris Louis w żółtym i Andy Smith w białym, a więc duet Anglików przeciwko Loramowi i Staszewskiemu. Właściwie trzech Anglików to rywale, no rywale dwaj Mariusza Staszewskiego, ale stawka znakomita. No ciekawe, jak spisze się tutaj zawodnik drużyny częstochowskiej Mariusz Staszewski. Tutaj również bardzo skoncentrowany, jemu zależy na tym, aby no, dać prezesom, trenerom jakąś taką zagwozdkę w sensie ustalania składu na kolejne mecze. Chciałby wyprzeć ze składu
Skórnickiego albo Walaska.
tak, Adama Skórnickiego albo Walaska. Ta konkurencja wśród seniorów w drużynie częstochowskiej naprawdę duża w tym sezonie.
To z jednej strony podnosi poziom, ale z drugiej strony sprawia, że zawodnicy są sfrustrowani i nie mogą startować. Skupmy się jednak na wyścigu czwartym. Bardzo dobry start Marka Lorama, ale jeszcze lepszy Chrisa Louis. Louis czy Loram? Ramię w ramię, łokieć w łokieć. Loram po wewnętrznej. Jaka będzie odpowiedź jego rodaka? Po szerokiej jednak Chris Louis i on wpada w kolejny łuk na pierwszej pozycji, a Mariusz Staszewski bardzo blisko za tą dwójką na miejscu trzecim. Andy Smith zupełnie z tyłu, daleko, daleko on już nie liczy się w stawce, a o pierwsze miejsce nadal walczą Louis i Loram, chociaż teraz Chris Louis powiększył nieco przewagę, ale w dalszym ciągu nie jest ona wyraźna i Mark Loram, prawdziwy rycerz żużlowych torów, na pewno do końca będzie walczył. Chris Louis obok Tomasza Golloba, jeden z liderów czarownic z Ipswich, czaruje teraz na częstochowskim torze. Jeszcze tylko pół okrążenia i zdobędzie on upragnione 3 punkty. I tak już się chyba stanie. Mark Loram nie da rady, będzie musiał zadowolić się drugim miejscem, a trzeci Mariusz Staszewski. I cóż, kolejny czwarty remis w meczu Włókniarza z Pilską Polonią.
Potwierdza się więc, że będzie to niesłychanie zacięte spotkanie. No przyznam Państwu, że jestem pod wrażeniem jazdy Chrisa Lewisa na razie w tym spotkaniu. 12-12 widzą Państwo rezultat. 4 wyścigi, 4 remisy, 3-3.
Pojedynek Chris Louis, Mark Loram to już klasyka brytyjskiego speedwaya. Często to oglądają na angielskich torach kibice żużla na wyspach. My teraz mieliśmy próbkę tych emocji związanych z pojedynkiem tych dwóch znakomitych Anglików. Proszę popatrzeć, jak dżentelmeńska była ta walka. Robercie, wspomniałeś o rycerzu żużlowych torów, jakim jest Chris Louis. No rzeczywiście jest to dżentelmen na torze w każdym calu. Niektórzy zarzucają mu nawet, że jest zbyt grzeczny na torze dla rywali, stąd też ciężko mu będzie zostać mistrzem świata. No ale Chris Louis miał znakomity debiut w indywidualnych mistrzostwach świata w 1993 roku w Pocking, tam gdzie debiutował także Tomasz Gollob. Wywalczył brązowy medal, to jak na razie największe indywidualne osiągnięcie Anglika, a walka z Loramem w tym biegu rzeczywiście kapitalna. Oto wyniki czwartego wyścigu. Louis przed Loramem, Staszewskim i Smithem.
No tak, ponoć wiążą ich rodzinne koniugacje. I mean, Mark, it was like a fellow countryman battle, like straight from a GP. What really happened? You couldn't find a key factor to beat your countryman.
Well, once he got on my line, it's difficult. Chris is going good. Started off riding well in England this year, and when he gets in front of you, it's difficult to pass him.
No właśnie, ukradł mi moją ścieżkę, wskoczył w moją ścieżkę, która była najszybsza, a dzisiaj Chris Louis pokazuje to, co prezentuje od samego początku sezonu ligowego w Anglii. Jest bardzo szybki i strasznie trudno będzie w tym roku z nim wygrywać, a jak jest z przodu, to niemożliwością jest go wyprzedzić. Tyle Mark Loram.
Ja, drodzy Państwo, 2 godziny przed meczem obszedłem tor w Częstochowie i rzeczywiście miałem wrażenie, że są na nim dwa takie pasy bardziej przyczepne. Pierwszy metr, 1,5 metra od krawężnika i drugi bardziej na środku toru i widać, że zawodnicy właśnie tych dwóch pasów się trzymają.
Obsada piątego wyścigu. W białym kasku Karger, w żółtym Jacek Gollob, w czerwonym Holta i w niebieskim Czerwiński.
Troszeczkę z lotnego startu chyba Rune Holta wstrzelił się doskonale w ruch taśmy i on prowadzi, ale Jacek Gollob atakuje po szerokiej. Teraz troszeczkę Gollob ściął do krawężnika, ale nie. Rune Holta pierwszy zdecydowanie. Jacek Gollob, Brian Karger na z tyłu, to żadna niespodzianka. Junior częstochowskiego włókniarza zastępujący Tomasza Jędrzejaka Zbigniew Czerwiński, który zbliża się jednak do Briana Kargera, ale to jeszcze jest spora odległość, chociaż Karger jeździ jakoś niepewnie, ogląda się teraz za siebie. Na pewno jeszcze junior częstochowski ma szansę na przywiezienie chociaż jednego punktu, tymczasem przewaga Rune Holty wzrasta, teraz widać to dokładnie, to już prawie Półprostej Jacek Gollob pilnuje dwóch punktów i pewnie nie będzie miał problemu z dowiezieniem tych punktów do mety, tym bardziej, że za plecami ma swojego kolegę z drużyny. Zanosi się więc na kolejny remis. Rune Holta wpada w ostatni łuk, mocno przycięty po tej zmianie, po tej renowacji i już jest na linii mety. 3 punkty Norwega, na miejscu drugim Jacek Gollob, trzeci Brian Karger i na miejscu czwartym Zbigniew Czerwiński.
Świetny znów występ Rune Holty. Wielkie brawa dla Norwega. Mówiłem o jego znakomitych występach w minionym sezonie w finale skandynawskim. Tam zwycięstwo, awans potem do Grand Prix Challenge z finału interkontynentalnego, ale tam już nie poszło tak dobrze, a szkoda, bo przyjemnie byłoby, gdyby Norwegowie też mieli zawodnika w Grand Prix.
A warto wspomnieć, że Rune Holta to dwukrotny medalista Mistrzostw Świata Juniorów w 1993 roku w Pardubicach. W barażowym wyścigu o trzecie miejsce pokonał naszego wówczas juniora numer 1 Piotra Barona. Popatrzmy, jak radził sobie w wyścigu piątym.
Na wyjściu z pierwszego wirażu już wyraźnie ograł Jacka Golloba. Swoją żużlową karierę na polskich torach zaczynał w GKM-ie Grudziądz w 1994 roku, potem dwa sezony w Unii Tarnów 97-98, od ubiegłego sezonu w drużynie częstochowskiej i trzeba przyznać, że jak na razie, jak Państwo zresztą widzą, spisuje się doskonale. Był to bardzo chyba udany transfer, jeśli chodzi o drużynę częstochowską, pozyskanie zawodnika z Norwegii, kraju, w którym może Speedway nie ma wielkich tradycji, ale jak widać ma znakomitego zawodnika. Rune Holta zwycięzcą drugiego wyścigu przed Jackiem Gollobem, Brianem Kargerem i Zbigniewem Czerwińskim.
Oba zespoły łeb w łeb jak na razie. Marek Kraskiewicz tutaj przed chwilą ustalał strategię. Panie Marku, bez Tomka Jędrzejaka. Jak można cokolwiek zrobić, żeby Rune Holta nie jechał praktycznie sam?
Ja powiem, trudno jest cokolwiek zrobić, ale będziemy się starali przełamać tą pasę remisów. No, zobaczymy, może w następnym wyścigu Zbyszek Czerwiński pojedzie na takim poziomie, na jakim go stać. Nie jedzie źle, ale jednak te drobne błędy, które popełnia, no nie pozwalają mu przyjechać na ten jeden punkcik, na którym tak bardzo nam zależy.
A co z Darkiem Fijałkowskim?
Jeszcze zobaczymy.
Zobaczymy. Tyle. Marek Kraskiewicz, menedżer zespołu Włókniarza Częstochowa.
Myślę, że Marek Kraskiewicz liczy już w tym biegu z kolei w szóstym na przełamanie się Sławomira Drabika. Tutaj pasjonująco zapowiada się pojedynek pomiędzy Dobruckim i Drabikiem. I także myślę Walasek i Hampel nie są bez szans na wygranie wyścigu. Trudno wskazać takiego jednego faworyta tego biegu. W żółtym kasku Rafał Dobrucki, jego partnerem, jak wspominałem, Jarosław Hampel w białym, Grzegorz Walasek w niebieskim kasku, a spod bandy wystartuje w czerwonym kasku Sławomir Drabik. Tylko jeden punkt Drabika w pierwszym starcie. Cała Częstochowa czeka na lepszy występ.
Czy doczeka się już w tym szóstym wyścigu? Przekonamy się za moment. Bardzo dobry start pary pilskiej, ale Sławomir Drabik w swoim stylu przy bandzie po szerokiej, ale chyba nie da się Rafał Dobrucki. Tak jest, a o trzecie miejsce walczą teraz Hampel z Walaskiem. Hampel przy kresce, przy krawężniku, a Walasek szeroko i to on teraz wyszedł na trzecie miejsce. Hampel jednak atakuje teraz po zewnętrznej, nie zmniejsza dystansu, a z przodu Rafał Dobrucki atakowany przez Sławomira Drabika. Dobrucki i Drabik teraz bardzo szeroko pojechali, zarówno jeden jak i drugi. Walasek ogląda się, gdzie jest Jarosław Hampel. Musi przecież uważać na tego młodziutkiego wprawdzie, ale bardzo dobrego już Pilanina. Sławomir Drabik ma tymczasem coraz większą stratę do Rafała Dobruckiego, który jedzie szeroko. Trzyma się tej swojej linii, tego swojego toru jazdy i to jak do tej pory przynosi mu powodzenie. Czyżby więc był kolejny remis? I jeszcze szczyt łuku i już Rafał Dobrucki za momencik przed linię mety. Drugi Drabik, trzeci Walasek, a dosłownie 2 metry za Walaskiem Jarosław Hampel. Nie zmieniła się więc sytuacja. Szósty wyścig, szósty remis i 18-18.
Poprawił się trochę Sławomir Drabik, bo w pierwszym starcie zdobył jeden punkt, teraz dwa.
Ale za Walaskiem, Robercie, za Walaskiem.
Tak, natomiast tutaj obaj partnerzy z tej pary częstochowskiego Włókniarza zamienili się po prostu miejscami. Oto Sławomir Drabik w czerwonym kasku. No, jeśli nie wygra się z czwartego pola startowego wyjścia spod taśmy, wówczas ciężko jest myśleć o dobrej pozycji przy wyjeździe z pierwszego wirażu, ale Drabik ostro tam pojechał pod bandą, przewidział to jednak Dobrucki, no i w znakomitym stylu zablokował atak częstochowianina. Oby tak w Grand Prix Rafał Dobrucki nie przegapił momentu startowego. Zgubili Drabik i Dobrucki swoich kolegów wcześniej i sami rozegrali walkę o pierwsze miejsce. Tutaj wyraźnie musiał przymknąć gaz w tym momencie Sławomir Drabik. Wydawało się, że później jeszcze będzie w stanie dotrzymać kroku Dobruckiemu, ale maszyna Pilanina była jednak szybsza w tym wyścigu.
Warto wspomnieć, że już za 2 dni we wtorek Hampel, Walasek i Drabik przystąpią do żmudnego marszu, oby do Grand Prix. Polskie półfinały polskich kwalifikacji do Mistrzostw Świata na torze w Rybniku i w Gnieźnie, a to wyniki biegu szóstego: Dobrucki, Drabik, Walasek i Hampel.
Rafał Dobrucki może być z siebie zadowolony. 5 punktów w dwóch startach. Rafał, powiedz, jak ściga się na tym świeżo spreparowanym torze.
Czy nie wiem, czy spreparowanym, no.
Wiesz, zmiana geometrii, to wszystko. Nikt tutaj nie ma atutu toru. Jak się na nim ściga?
Pojęcie spreparowanego to jest chyba błędne, ale bardzo ciekawy tor. Można powalczyć, chociaż no, nie można przesadzać, bo naprawdę jest dosyć trudny tor i po prostu trzeba pilnować się i I uważać, ale bardzo ciekawy, cieszę się, że jednak taki tor w Polsce powstał. Jest to dobry trening przed torami w Anglii, gdzie właśnie takie różnorakie łuki się w Anglii na torach angielskich znajdują i dobrze, że w Polsce też takie coś mamy.
Rafał, rozmawialiśmy na turnieju gwiazdkowym o tym, że twoje przygotowania do nowego sezonu w związku ze startami w Grand Prix będą trochę inaczej przebiegać. Czy rzeczywiście przebiegały inaczej?
Znaczy były bardziej intensywne i pod kątem przygotowania sprzętu, zakupu sprzętu i organizacji w ogóle sobie całego sezonu wyglądały troszeczkę inaczej, na pewno dużo bardziej intensywne. To były jakieś tam zobowiązania i na pewno dużo się najeździłem samochodem i mam nadzieję, że to wszystko wypali i będzie tak jak należy.
Wszyscy mamy taką nadzieję. Dziękuję bardzo. Ja zapraszam Państwa na krótką przerwę. Już za chwilę pojawimy się w Częstochowie.